A pamiętasz jego pierwszego smartfona? Co go upuścił w łazience, tą historię i że musiał szkiełko coś tam robić?
Nie. Nie. Nie powiem. A, dobra.
Nie, to mi z takiego kosza wiklinowego spadł.
To był...
Masakra.
I...
A to był ten HTC?
Nie, to był jakiś chiński taki... Nie mi?
Meizu.
O kurwa!
Meizu, Meizu, ty. I
Rzeczywiście!
Ale ładny telefonik.
nazywaliśmy go Matthew?
Meciu?
Matthew! Bo to był Meizu, on mówił na to Matthew.
Coś było.
I była beka z tego.
Meizu. A nie Meizu?
No <laughs> nie wiem, wiem, że była
Meizu. Meizu.
O kurwa.
beka, że jakoś inaczej to mówiłeś i pamiętam, że
Oni byli... Pączek też chyba go kupił, nie?
Też.
I byli tak zachwyceni.
Tak. I pamiętam, że zanim właśnie mieli oni to, znaczy on miał to Meciu, jak my mieliśmy te smartfony, to był, może nie mówił tego publicznie, ale <laughs> czułem taki hejt, że na przykład idę ze smartfonem i wiem, że on miał do mnie taki problem, że się jak gnój zachowuje, że korzystam, że mam cały czas powiedzmy smartfona w dłoni i potem nagle...
W łapie. Zapoczątkowałeś trend taki.
Tak, i potem ty nagle odkąd Meciu, no to wiesz, nawet teraz potrafisz wychodzić i sobie Pokemony łowić, nie? Tak cię technologia zżyła.
O. No.
No tak.